W 63. odcinku serialu Akacjowa 38 zobaczymy, jak Trini proponuje, że wyda przyjęcie przedślubne dla Leonor. Sauro napada na Manuelę w domu jej chlebodawców. Kajetana żąda od Rity, by go odnalazła. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w kolejnym odcinku serialu Akacjowa 38. Trini proponuje, że wyda przyjęcie przedślubne dla Leonor. Sauro napada na Manuelę w domu jej chlebodawców. Szczęśliwie wraca German, walczy z Saurem i napastnik ucieka. Kajetana żąda od Rity, by go odnalazła, ale ten znika. Wiktor wyłudza od matki pieniądze na książki prawnicze, których nie kupuje, tylko pożycza od Felip. Na antenie TVP2 z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa 38. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.